Niewiele zabrakło, a Vinicius już by w Realu Madryt nie zagrał. Chodzi o sytuację w klasyku, kiedy po tym jak Xabi Alonso zdjął go z boiska, ten zaczął się awanturować i zszedł prosto do szatni. Do tej szatni też miał otrzymać informację od jednego z asystentów Alonso, że jeżeli przed końcem meczu nie wróci zaraz na ławkę rezerwowych, to u Xabiego Alonso więcej nie zagra. I chyba podziałało, bo Vinicius wrócił dosłownie kilka minut po tym, jak udał się do szatni. Bezpośrednio po meczu podziękował kibicom, powiedział, że to emocje i tak dalej. Dzisiaj wydał specjalne oświadczenie, w którym wszystkich przeprosił. No, prawie wszystkich. Nie przeprosił Xabiego Alonso. Wszystko dlatego, że Brazylijczyk nie jest zadowolony z tego, jak hiszpański szkoleniowiec go traktuje. Xabi Alonso za to chwilę wcześniej stwierdził, że tą sprawę wyjaśnią sobie w cztery oczy i nie będzie ogłaszał, czy wobec Viniciusa zostały wyciągnięte jakieś konsekwencje. A możliwe, że obejdzie się bez żadnych, jeżeli uda im się to spokojnie wyjaśnić. Napiszcie, jak sądzicie, jak zakończy się ostatecznie to starcie Xabiego Alonso z Viniciusem. Zostawcie followa i widzimy się w kolejnym piłkarskim materiale.